Cześć, z tej strony mister Adrian jeden pięć zero zero dwa. Dzisiaj nagrywam yy, z yy, Curve Fever dwa. Tak, i dzisiaj nagrywam sam, nikt nie jest ze mną, bo oczywiście jestem na, na komputerze mojej siostry, bo na moim komputerze jest, yy, był oczyszczony, więc yy, z Minecrafta już i z Call of Duty to będę musiał sobie trochę instalować, więc jeszcze trochę to potrwa, ale dobra, to na razie sobie zagramy na nie wiem jakim serwerze. Jakie serwery tutaj są. I tak, y, będę nagrywał z Xtremkiem. On nie ma kanału, z B-Boyem i z Leonardem chyba. I będę, no tak, i tak, chyba z nim będę, bo, bo, chyba kiedyś nagram z nim odcinek. Zobaczę. Albo nie. Tak, jest konto mojej siostry. I, I jeszcze, a nie. Tak, to, to, tak, to jest konto mojej siostry. Na jej laptopie. Dobra, to jedziemy. Jedziemy. A nie będę się patrzył, to będzie. Nie, tutaj będę się patrzył na ten wyżej, o, na ten. No lol, nie na ten. Gramy w szkole. A, o to mi chodzi, spoko. Jesteśmy niejasno. Ej, lol, wyskikowali mnie, ale chamy. No co mnie kikujecie, chamy. Dobra, ja tu zrobię pauzę, bo yy, stwierdzam, że to jest jakiś serwer w y, kropeczkach. No i to za chwilę się zobaczymy. Albo nie, dobra, już jesteśmy. Chyba, o, dobra, będziemy grać, już ten gość mnie nie skikował. I od razu mówię, że nie świetny w tą grę. Te dźwięki mogą was ogłuszać, ale spróbuję, czekaj, a nie. Spróbuję trochę przyciszyć, ale nie mogę. Dobra. Nie, jestem czerwoną kropeczką. Jedziemy. I o, dwieście osiem jeden, dobra, może. Spróbuję go zablokować jak ham. Ale dobra, chyba on mnie zablokował. Fuck, co to jest? LOL? Sorry was, ale nie to, nie tą strzałkę kliknąłem.
Ale tak ogólnie gram z X M-kiem, B-Boyem, oni i Leonardem, to oni tak lamili, że lol. Spoko, teraz to była moja wina. O i zawsze tego y, dam wam radę, jak gracie w y, tą grę. O i jeszcze podam link, y, będzie, link będzie w, o, w opisie do, do tej strony, żeby w nią zagrać. Y, na, najlepiej się zarejestrować i później grać. Trzeba potwierdzić adres e-mail i tam wszystko, i wszystko tam zobaczycie. I jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, y, o, y, takie trzy kółka to znaczą, y, no może nie znaczą, ale y, właśnie, powiedzcie mi, co one, y, co one robią, bo ich nie ogarniam. Ogarniam, ale wiecie. No dobra, będzie następna runda, jestem na ostatnim miejscu, ja to nie lubię. Mam, y, tu się zdobywa punkty, ale za, za, za te punkty nic nie można robić, więc... O lola, bym się... Chodź, chodź. O, ale, ale by mnie zablokował. O lol, nie, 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 on mnie zablokuje. Dobra. No, no, znowu nie ta strzałka. A nie wiem, może ja to nie sterowane? Nie wiem, poczekajcie chwilę, wyjdziemy z tej gry. Wiem, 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 jestem nubem, ale poczekajcie chwilę. Tutaj jest wszystko dobrze. Dobra, jest wszystko dobrze i idziemy na inny serwer. Może na ten? No nie, nie lubię tego koloru. Najbardziej lubię taki tam, tam przy Games ten e, setting. O właśnie, to może sobie. A nie no. O lol, ale dużo osób na nas dołączyło. Czekajcie chwilę. O lol. Dobra, spoko, poczekajcie chwilę, ja zaraz przyjdę. Z W.
Dobra, już jesteśmy i będziemy grać. Tak. Czekajcie jeszcze chwilę. A dobra, to już po nagraniu, dobra, będziemy jechać. A z komputerem, bo są chyba komputery tak najczęściej. A chcę więcej? Chcę więcej? To jestem fajnie, jestem hostem. Fajnie, no fajnie jestem. O nie, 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 nie. No, no, no. Fuck. Czekajcie, skikuję tych, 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 tych. Tych, tych, tych. Dobra, lol. Dobra. Nie chcę grać z komputerem. Czekać, może ja stworzę serwer. Tak. O, są zieloni, fajnie. Bo następny będzie tego. Czy już mogę C S? Jeszcze usunę tę rundkę i będę kończył to nagranie, bo to jest to nagranie nie może być tak długie, bo nie chcę was męczyć tym oglądaniem. No ale w sumie to może muszę trochę nagrać, bo o fuck, ja jeszcze zapomniałem sobie ustawić tego. Legalka. Już zacząłem chyba pięć minut temu. Chyba to jeszcze z pięć minut. No dołączajcie. Napisałem hasło LOL. To mnie do, do zrozumienia? LOL. O ja ci nie otworzę jeszcze raz. O, o! Już chociaż ktoś był. I jak będziecie chcieli ze mną zagrać, to po prostu piszcie tego mi na... Tego gościa wywalimy. Bo, bo ja sobie zawsze wywalam. Bo ja sobie, bo ja sobie zawsze wywalam. Nie lubię grać z gościami. O, możemy grać. Dobra. I ja, jak mnie spotkacie, o, to moja nazwa, jak mnie spotkacie, to yy, To po prostu będziecie sobie ze mną grać. O, ale ładny blok. Ale ładny blok. Ale ładny bloczek. O, co to znaczy? To, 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 te trzy kółka, bo nie ogarniam. Nie, ja, nie, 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 nie lubię, no nie, no ale... Olej ham! Widzicie to jaki ham? Żeby mi dawać pogrubienie, to trzeba być takim hamem. O lol, ha, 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 ha. Wygrałem. Jupi, ale skill. Jupi, wygrałem. Jedziemy, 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 jedziemy. O, speed się nam przyda. Tak, zablokujemy tego gościa. O lol! Myślałem, że mi się uda zablokować tego gościa, ale się nie udało. Wszystko mi tam myszki nie chce. Oh my god. A, o i od razu mówię, że jak y, spotkam jakiegoś po prostu chcę ze mną zagrać, żeby ze mną zagrać te kropeczki, to piszcie po prostu u mnie na Skype'ie. Tam na kanale mam na wszystko napisane i wiesz. O lol. Nie jadę. Po co mi klawisz? Strolluję ich, że, że zrobię tak. Ale ich strolowałem. Ja, ja. O, któremu się nie udało, nie udało, ale... Mówię, że to jedziemy dwudziestu punktów. Mam nadzieję, że następny odcinek będzie z X-Tremkiem, B-Boyem i Leonardem. Mam taką nadzieję, ale nie wiem jeszcze dokładnie. O, zobaczyliśmy to. Tak, a ty chodź tu, chodź tu. O nie, jestem w dupie. Tak, byłem w dupie, bo... A nie, przyjechałbym tu. O Jezu, co ja zrobiłem? Ale ze mnie deps. Lol. Mam nadzieję, że następny będzie tego odcinek z X-Tremkiem, ale jak grałem ostatnio z tego z X-Tremkiem, Leonardem B-Boyem, to tak ich kosiłem, graliśmy do pięćdziesięciu. No oni mieli, nie wiem, X-Tremek to miał jakieś po trzydzieści, ja miałem po dwadzieścia. O lol, leciał tam. To miałem, inaczej ja, ja wygrałem, X-Tremek też dobrze gra. Raz mi tego B-Boy grał z nami, to on pierwszy raz tę grę zagrał, to takiego ładnego, takiego, tak ładnie mnie zablokował. O, macie, i patrz. Będę hamem. O fuck. O nie, skill. Mam skilla w tej grze.
Ale jak pierwszy raz w tą grę grałem, to o, tą grę polecił, e, podesłał mi Xtremek. Ale patrz, on chce mnie zblokować. Widzicie to? Ale fuck, ja się nie dam. O lol, ale dobra, mają, jesteśmy na pierwszym miejscu. Nadal. Ale jak mówiłem, następny odcinek mam nadzieję, że będzie z Xtremek. Xtremek jeszcze nie ma kanału, ale nie wiem, czy będzie miał, ale chyba nie ma. O, mo może jeszcze nakręcę z tego, z biskupem, e, z, e, z Krejzolem, przepraszam. Tak, zmienię. Jaki? O, zagapiłem się na niego i wolem, ale tak i tak wygrałem. Mógł mi zmienić tego, tak to bym robił. O, i powiem wam to, że jeszcze jak, jak ktoś mi zmieni taki kierunek, prawda? To ja tego nie ogarniam, bo później się przyzwyczaiłem, że to jest taki skręt, wiecie, o co chodzi. O nie, on chce mnie zbloczyć, on chce mnie zbloczyć, ale... Ej, lol, ale Bóg, zbugowałem. O, i od razu mówię, że... że... Będę chyba nakręcał, ale nie wiem, ale to... Ale D... Ale nie no. To, o to... To gram. W każdej chwili może mi siostra wparować do pokoju. Otworzyć na gumkę. W bliższym czasie. Musimy spróbować tego, tego niebieskiego zbloczyć, bo on już... Nie wiem, chyba ktoś inny gra, bo on tak nie, dobrze nie bloczy. Ale cham! Ale cham! Ale tak, ale deps. O nie, ja, ja teraz tego czerwonego będę atakował. Ale tak, z boy to on takie bloki robi. Patrzcie. O lol. O właśnie, o to mi chodzi. Że, że, jak, że jak on nie zmieni kierunki, to ja później się do tego przyzwyczaja, że tego nie ogarnę. Ale debil, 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 ale debil. Lol, ale debil. O, ale ten. Ja zaraz klikuję. O, i jeszcze jak spotykacie taki serwer H Kropek lol, to, to, to znaczy, że hasło to, to chyba to spotka, że to będzie mój serwer i będzie, będzie, będziemy mogli sobie razem zagrać. Tak w ogóle to jak już nie, o, i tak w ogóle jak już e, będziecie ze mną grać, to mo możecie mi tam na czacie napisać, że wiecie, o co chodzi. O, i też w tej grze, jak y, są, są też haki, których ja nie używam. E, I na, na przykład jak jest taka linia prosta, to ja, ja raz tego y, tak wjeżdżam na nią i przecinam przechodzę, bo jakiś taki wiesz, widzę te, y, właśnie tak, te, taka, takie szczęście, że taka dziura się zrobiła i o, jestem mogę przechodzić przez dziurki. O trollu. Jak tam jest ten, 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 O. To dobrze. Nie. Żeby gdzieś błąka. O dobra, okej, on to wygra już, bo ja się tutaj nie wyrobię, bo nie jestem taki dobry w tej grze. Tak. A, bo ja patrzyłem tam. Ale, no i cóż, o, już nagrywamy kilka minut. Tak patrzę na zegarek milionem. O i, aha, ten czerwony wyszedł. Ciekawe czemu. O i jak zobaczycie, że yy, taka szara kreska będzie jechała, to znaczy, że ten ktoś wyszedł. O patrz, patrzcie, gościu tak blisko pana. Nie wiem, szans na docenię mnie, bo on wyszedł. Ale kurde, nie wiem, ja chyba też wydział jakiś, nie wiem, chyba cheaty. Nie dobra, dokończymy tę rundę i będę kończył nagranie. E, uda mi się go zobaczyć. Nie uda. Przez tą dziurkę przejedziemy. Ale ja, ja jak to jakby ktoś tu był czas, to by był taki koksem. Ale, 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 ale. Jedziemy z koksem! A teraz będę mówił jak pan Śmietanka. Nie wiem, czy przypominam pana Śmietankę, ale trudno. Pan Śmietanka rządzi, pan Śmietanka rządzi.
Ale się ładnie wyrobiłem. O, ale się ładnie wyrobiłem. O ja cię, ale mi wzrosło, że łohoho. To chyba nie wiem, czy będę kończył już to nagranie, czy nie. Ale nie wiem. Nie wiem, ile to ma to nagranie. Oj, tu w tym, tutaj w tym górnym rogu może tutaj, nie wiem, nie, nie wiem gdzie to jest. Może wam świecić się Hypercam, bo nagrywam Hypercamem, bo na mojej siostrze laptopie nie ciągną takich pierdółek, na moim miałem już oczyszczony, bo mi zablokowali kompa. No i będę musiał sobie wszystko od nowa pobierać, będę musiał z tym Bandicama pobrać, będę miał mikro nowe i będę musiał się... Ale tak ogólnie to tu na teraz to chyba byłby już koniec. I tak, cóż więcej. Jeśli mi się podobał, to dawajcie łapkę w górę, jeśli nie, to łapkę w dół. I cóż, yy, to do zobaczenia. A, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę i cześć! Czekajcie, bo mi się nie chce zakończyć. No ja cię, no.